Siema, jesteś w jakimś strasznym domu. Nie da ban, to nie da bana, ale nie da bana, tylko to jest bardzo straszne. Szkielety. Na górę idę, bo się boję. Tej latarki, żeby widzieć. O! Będę widziała wszystko. Taka latarka jest Sigma. Kurde! Nie widziałem. Tylko nie, tylko nie, to już był naprawdę. On jest w toalecie. Biorę latarę i idę. Znowu jest, są to szkielety, ale biorę latarę i idę. Latarę, szybko. Szkielet! Tam są szkielety. Wyłączam latarę, może coś tu być. Tu coś jest pewnie. Gdzieś tu coś jest? Halo? Tam jest! Szybko, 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 szybko. Jest. O Jezus Maria! Szybko, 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 speed. Jest taki creepy. Szybko. Kiedy sobie włączę sobie telewizor. Uff, uff. Szczęście. Ale teraz biorę znowu latarę. Dobra, nikogo nie ma. <gasps> Grób. Zdjęcie napisane? Le. Rozumiem. Fi. To ja. O kurde, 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 kurde. Grób. <laughs> Kurde, Maria. To tam był. Kurde. Jestem Sigma Boy. <coughs> Jakby to jeszcze ty, tylko dobra, widzi, patrzcie się. Patrzcie się, patrzcie się. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Jest, tam jest, tam jest, tam jest. Tam jest. Ta creepy postać.
A! Czekaj, teraz dam szmatę. Pum! I teraz szmata. Teraz widzę, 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 widzę. Teraz szmatę. Czekaj, ty uciekaj, uciekaj, bo ja teraz po szmatę daję. Czekaj, bo muszę szmatę. Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria. Teraz to będzie źle, bo przychodzi czyścioch. Szmata! Szmata. Dobra. Szmata! Dobra, szmata! Szmata, szmata! Czekaj, kurde! Szma... Szma... Ta. Ta. Szmata! Szma... Kurde. Szmata! Dalej, dalej idę. Dobra, dalej idę, dalej. Idę, bo szmaty nie można nigdy. Szmata to Sigma Boy. Czekaj, kurde! Tam jest ten potwór. Szmata! Pum! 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 To jest szmaty! Szmata! Kurde! Szmata! Kurde! Kurde, daję szmatę! Kurde, ty to... Źle chodzę, kurde, źle chodzę. Kurde, źle chodzę. Czy kurde? Muszę coś dać. Co może potwory nie lubią? Mm. Nie, tego nie. Co ty sobie tam ubierasz? Jakieś czyścioki. Czekaj, muszę wziąć jakieś te. Czekaj, gdzie tam muszę znowu wziąć latarę, kurde. Kurde, latarę. Szmata jest tu obok ciebie. Pum! Ej, kurde, gdzie, jaką ty masz twarz? Pokaż, jak ty masz twarz. Eee! Kurde, kurde, kurde. Kurde, nie daj przyspieszenia. Kurde. Daj przyspieszenia. Eee, szybko, szybko, szybko. To jest ciemno, ciemno, ciemno. Żeby nie widział, żeby nie widział, żeby nie widział, żeby nie widział. Jest ciemko. Jest ciemko.
Szybko, no tu. Kurde! Mam może speeda! Speeda! Sorry, że nie widać, ale może speeda, kurde! Czemu jest zablokowany? O, teraz. Szybko, szybko! Gdzie to jest, kurde? Jak to ja mam? Czekaj, bo ja nie tak szybko. Ja. E, ty weź, ty ukrywaj się! Co? Dobra, wstawiaj.